Robi włosy dla Kamilki. Taki zakład fryzjerski. A co tam zakładasz?
Gumkę.
A patrz, że to później można było zdjąć. Jak Kamisia podoba się?
Jeszcze nie. Jeszcze nie gotowa.
Kamisia podoba się?
Jestem niegotowa ona jest.
Tak?
Jestem niegotowa.
Podoba się czy nie? Powiedz.
Jeszcze nie.
To co to za fryzura będzie?
Będzie fajna.
Będzie fajna.
Ona pójdzie tak, tak, stół siedzie. To tak to zapytałem tego pani.
Mhm. No na razie to wygląda tak nie wiadomo jak.
Fajnie? Widzisz, jaka jestem fajna?
Aboy.
Kamisia mówi, że boli.
A będą mówić po malutku.
No to się lecz, to mamusia to rozplącze później.
Oh boy. Oh boy. Oh boy.
Oj, Natusia, klient yy, tego narzeka, nie można tak robić.
Bye.
Natusia.
Zostanie dostała. Bye. Nie jest zielony gumki.